Siemano. Siemano. Eee, czekajcie. Siemano. Jestem siema. Witam. I, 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 witam. E, e, ścina? Czy nie? Czekajcie, zobaczę, czy mogę jakiś pet usunąć. Sprawdzam! Sprawdzam! Nie wnikajcie w moje zachowanie. Gardło mnie boli w ciul. Ale dosłownie. Ujuju, przez przypadek pokpeta bym usunął, kumacie to? Pokpeta bym usunął. E, dobra, delete. Tak, szczna. Ścina. Nie, Teams odpaliłem przez przypadek. Będzie w ciul teraz ścinało. Chwila. Kurczaki. Nie no, nie ścina. Świry. Sztosy kabanosy. Barber wleciał. Broda fresh. Kreseczka siedzi bam. Siemano. Gardło mi boli ogólnie widzowie, ale tak dosłownie od samego rana. Jeszcze rano miałem taką gorączkę, że... Ujujujujuj, ujujujuj. Ujujuj, widzowie. Gorączka w ciul była. Była taka gorączka, czekaj. Mówcie, jak będziecie chcieli wbić na serwa.
Sprawdzam. Dobra, jeszcze ostatni. Obstawiajcie, uda. Gdzie no? Uda się? Siuuu. No i możemy sobie jednego rybą zrobić. Tak o, z Afriko. Możesz na serwa? Zaraz ci dam linka do serwa. Robimy rainbow jednego. I jaka wyszła enchant? Dobra. I zrobimy drugiego. Jest! Udało się! Sprawdzam! Dobra. Łatwiutko, wariacie. Zaraz wam do linka dam. Tylko wybijam sobie na Dark Tech. I sobie poprzerabiam pet jeszcze na Dark D, D M, D M sobie przerabiamy. No, no. Nie, nie dodawajcie tego konta, tego, tego, co ja tutaj mam. Nie przyjmujcie ją, bo to nie ten serwer. Jestem na tym drugim i będę was dodawał na drugim koncie. Macie, wbijajcie, czekajcie. Chwila, czekajcie, bo ja przerabiam te pety jeszcze do końca, kumacie. Czekajcie, i ostatni. Uda się ostatniego? Udało się. Łatwiutko. Dobra, wybijajcie, czekajcie, ja idę. Jak wbić tą Steampunk Chesta? To jest do boostów. Mam czegoś tak dużo, dużo, żeby zmarnować. To sobie odpaliłem na dwie godziny. I nic. O, no i S, że nie poszłaś. No i łatwiutko. No i gites. Czekajcie. Bo muszę sobie popatrzeć. Enchanty bym porobił. Nie chcę tak głośno kaszleć, bo mnie tak by gardło zabolało, że ja... <coughs> że ja nie wiem. Czekajcie, pójdziemy sobie na uh, Enchanted Forest. Tylko czy ja mam jakiś pet taki fajny? Nie mam. Sprawdzam. Czekajcie. Czekajcie, ja mam lagi, czy wy nic nie piszecie? O, siemano.
Wow. Dawno mi to nie było. Siemano. E, czekajcie, wbijemy na tech shop. I idziemy otworzyć jajeczko. Co jajeczko? Ja ostatnio koledze zamiast powiedzieć, bo nie wiem, czy to chyba, bo on mówi, że to ostatni raz, kiedy idzie do szkoły na święta. Ja mu zamiast powiedzieć coś tam wesołego albo coś takiego smacznego jajka, to powiedziałem mokrego jajka i tak, tak się zżarłem z cringe'u. Bo ja zamiast powiedzieć smacznego, to ja powiedziałem tego, mokrego. I tak, o, aż mnie to zabolało. Wbijajcie widzowie, to ten. Ogółem pamiętam te jajko. Patrzcie, otworzę teraz i wypadnie, a nie, nie wypadnie jednak legenda. Muszę jeszcze sobie kupić Mythical Hunter. Ale wolałbym bardziej chyba za koszulki, bo nie chcę pieniędzy marnować. Bo i tak muszę codziennie wydawać, znaczy co miesiąc wydawać hajs na serwer. Zostawcie łapkę dla zasięgu. Please. Dobra, czekajcie, bo mnie... Dobra. Tak mi gardło widzowie nawala. Daję wam link do serwa, znaczy do mojego drugiego konta, gdzie mam serwa. Siemanko, cór, siemano, bambory, sztos kabanosy. Barber wleciał. Fryzura fresh, boroda fresh. Kreseczka siedzi bam. Milion dolarów. Czekajcie, pójdziemy na fuzję. To było chyba na beach. Beach, beach, beach. Aha, to nie wiem czemu. Ale totalnie nie wiem czemu. Czekajcie, bo mnie wciul gardło boli. Tak wciul, wciul. Chwila.
O, kiedy ci dałem ekskluzywa, Gracjan? Bo nie kojarzę. Ale totalnie nie kojarzę. O matko, ale mi gardło boli, nie wiem, czy słyszycie to nawet. I to tak wciul, wciul, wiecie, o co chodzi. Nie kumam cię, Gracjan, totalnie. Nigdy nikomu nie dawałem za pieniądze pety. Dobra, już usuwam. O kurde, czekajcie, bo ja nie mogę mówić. Chwila. <coughs> Halo, halo. Halo, halo. Kur... Halo, halo, halo. Kurde. Teraz się czuję, jakby mój głos to był mikrofon dosłownie. <clears throat> Czekajcie, może się czegoś napiję. Widzowie, chcecie wbić do mnie do serwa? Czy nie? Matko. Obstawiam, że wypadnie nam huge cupcake kark. Nie pamiętam cię na D C mordo. Totalnie nie kojarzę. Nigdy nikomu nie sprzedałem. A no spoko, jakby... A wywalone. Jakby wywalone. Orka to i tak dla mnie gówno. Nie potrzebuję takiej orki. Więc wariacie. Wbijajcie. Ale mi gardło nawala, kurczaki. Ej, można w ogóle dawać, czy nie ma nowego? Nie ma. Aż mi poszło coś.
Yy, to polecimy to. Nie no, pokpetów nie będę wyzywał. Czemu nie działa? Czemu nie działa niby? Czekajcie, aż sam muszę z niego wbić. Chwila. No jak to nie działa? Czekajcie, mi, mi pokazuje, że działa. Wait. No mi normalnie jest. Chwila, czekajcie. Ogarnę. Ja nie wiem, o co chodzi, ale na przykład u mnie działa. Chwila. Nie no, mi działa. Chwila. Nie wiem czemu. O, tutaj Maja się w youtuberkę zamienia. Z tego co widzę. Tylko nie wiem, czy youtuberkę, czy tiktokerkę właśnie. Ale plusik, plusik. Czekajcie, bo mi gardło siada.
Jestem, już czekajcie. Wait, bo mi wciął ten. Dobra, jestem. Halo, halo, dobra, słuchajcie. Ścina mi grę.